Kilka lat temu Muzea Krakowskie organizowały taką akcję Dzień Darczyńców. To jest taki dzień otwarty, kiedy zaprasza się krakowian do muzeów i pokazuje im się dary pozyskane w ostatnim czasie przez osoby, które chcą się nimi dzielić, które są cennymi zabytkami kultury. Muzeum Historii Polski było wówczas na etapie zbierania pamiątek i pisania scenariusza dotyczącego tej części historii Polski, która zaczęła się w 1945, a skończyła w 1989 roku. I oprócz scenariusza i opracowywania wystawy temu poświęconej, zbieraliśmy oczywiście pamiątki i eksponaty. I naszym marzeniem było pozyskać eksponaty szczególnie cenne, pamiątki szczególnie ważne, które może same w sobie jako muzealium nie są istotne, ale istotne są poprzez historię, która się z nimi wiąże. I tak nawiązaliśmy kontakt z panią Katarzyną Herbertową, ponieważ zamarzyło nam się, aby w Muzeum Historii Polski znalazła się maszyna Zbigniewa Herberta. Nie wiedzieliśmy, czy taka jest, bo wiemy z okładek wydawanych przez niego tomików poezji, że pisał ręcznie, ale pomyśleliśmy, a nuż, a może. I okazało się, że rzeczywiście taka maszyna była. Zbigniew Herbert pisał na niejednej maszynie w swoim życiu. Pani Katarzyna Herbertowa zaproponowała nam wówczas, że może nam przekazać ostatnią maszynę, na której Zbigniew Herbert pisał, a raczej przepisywał swoje wiersze. No, byliśmy bardzo wzruszeni, bo pani Katarzyna dała nam tylko tydzień czasu, kiedy się namyśliła i zdecydowała się przekazać właśnie Muzeum Historii Polski i dostaliśmy od niej właśnie tę maszynę. To jest Olimpia, ona wygląda zupełnie jak nowa, ale rzeczywiście wykorzystywana była przez Zbigniewa Herberta. Olimpia, maszyna niemiecka, maszyna z lat 70., więc pewnie powstały na niej nie tylko Rovigo i Epilog Burzy, czyli ostatnie poezję Herberta, ale być może też coś wcześniej. Nie wiemy, jak długo miał on tę akurat maszynę w domu, tego pani Katarzyna nie pamiętała. Sama maszyna, tak jak wspomniałam, niemiecka, być może ta w produkcji niemiecko-jugosławiańskiej, bo one w latach 70. tak właśnie były produkowane. Dzisiaj jest jednym z najcenniejszych eksponatów, jakie ma Muzeum Historii Polski w Warszawie.